Ja już po medytacji. A ty? O medytacji dzisiaj będzie ten vlog mini. Jakiś czas temu napisałem taki wpis, medytacja 2. Tam napisałem trochę o tym, że zaskoczyło mnie, że medytacja to nie jest po prostu niemyślenie. I to jest coś innego niż wyzucie z głowy wszystkich myśli, po prostu siedzenie w ciszy. Co okazuje się jest niemożliwe. Natomiast kiedyś, kiedy zaczynałem myśleć, bardzo mnie to frustrowało, bo słyszałem o medytacji, chciałem medytować, natomiast medytacja dla mnie była, postrzegałem ją jako właśnie siedzenie w ciszy, skupienie się na oddechu i nie myślenie. W ogóle żadne myśli miały mi nie przyjść do głowy. Co okazało się niemożliwe. Okazało się, że nie można nie myśleć. Dopiero jak zrozumiałem, że medytacja polega na tym, że skupiamy się na wybranym przez nas czymś. Oddechu, dźwięku, czasami jakimś obrazie. I w momencie, kiedy przychodzi jakaś myśl, to ją zauważamy i wybieramy się skupić z powrotem na tym, na czym wybraliśmy. I to jest ta właśnie medytacja, umiejętność uczenia się zauważenia tej myśli. I to jest to coś, co potem pozwala w codziennym życiu zauważać myśli i pewne schematy działania. To jest clue medytacji. Co to zmieniło całkowicie moją praktykę medytacji. Przestałem się frustrować, przestałem się cieszyć z tego, że zauważam, że myśl przyszła. Nawet jeżeli było dużo w trakcie mojej medytacji, nawet jeżeli po 2-3 sekundach moje myśli uciekały do innych myśli niż na przykład do skupienia się na oddechu, to cieszyłem się z tego, że zauważam, że jest nowa myśl. I mogłem wybrać, ok, nie skupiam się na tym. Odkąd to zacząłem robić, moja medytacja zaczęła przynosić dla mnie realne skutki, realne efekty w życiu codziennym. Robię coś na komputerze i zauważam, że nie pracuję na tym, co chciałem pracować, tylko na przykład scrolluję jakąś stronę. To jest ta sama rzecz, którą ćwiczę w czasie medytacji, żeby zauważyć, że nie skupiam się już na oddechu. I jak to zrozumiałem? Game changer. Także bardzo, bardzo zachęcam do takiego spojrzenia na medytację. Przynajmniej dla mnie to bardzo pomogło i jestem pewien, że dla Was też będzie to bardzo, bardzo owocne. Także powodzenia i dawajcie znać, jak Wam idzie.